Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych raków z prognozą na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. <clears throat> Drogie raki, ja mam zawsze taką intencję, aby dostarczyć Wam pomocne informacje przy podejmowaniu decyzji, przy nawigowaniu yy, przez najbliższe tygodnie, miesiące. Przede wszystkim wchodzicie w, was, w Wasz okres urodzinowy, dlatego wszystkiego najlepszego, drogie raki. Spełnienia marzeń, miłości, radości, zdrowia, szczęścia. E, czego sobie życzycie, to niech Wam się spełnia. No i co, popatrzmy, kochani, jakie energie się nam pokażą. Pamiętajcie, odczyt jest kolektywny, dlatego znajdźcie fragmenty, które rezonują z Wami i zaczynamy. Ósemka mieczy, dziewiątka kielichów, czyli to sto lat, sto lat, drogie raki, to yy, uprzedziłam sytuację, bo mamy dziewiątkę kielichów, a dziewiątka kielichów to jest realizacja marzeń. To jest piękne, yy, spokojne, dobre życie, takie poczucie, że wszystko się poukładało na wielu płaszczyznach. I mam takie też poczucie, że to będzie związane z uwolnieniem się od ograniczających przekonań. No, pięknie, drogie raki. U Was to się będzie działo. Zaraz będziemy opowiadać. Super. Kochani moi, czwórka buław to jest piękna karta dotycząca związkowej stabilizacji. Czyli jeżeli planujecie zamieszkanie razem, oświadczyny, wyniesienie Waszego związku na wyższy poziom, to jest to trzy razy na tak, a właściwie dziewięć razy na tak, bo dla części tutaj raków te sprawy związkowe, uczuciowe będą się układać właśnie w tym kwartale. Czyli jeżeli macie już tą osobę, z którą jesteście, to i chcecie rozwijać związek, to tak jak mówię, nie trzy razy, tylko dziewięć razy na tak, bo przyniesie Wam to niezwykłą satysfakcję. Dla części raków mam tu taką informację, że te na, na, najbliższe miesiące będą Wam pięknie służyć, jeżeli chodzi o uwolnienie się od ograniczających przekonań. Moi drodzy, te przekonania, mm, które macie o sobie, postawiły Was i zamknęły w takiej pozycji, gdzie macie wrażenie, że nie ma wyjścia. Ja podaję bardzo często przykład, który dotyczy wszystkich, czyli pieniędzy. Takie przekonania mamy, na przykład pozornie niewinne przekonanie, pieniądze szczęścia nie dają, ale już niesie to ze sobą ten pejoratywny, negatywny aspekt przyczepiony do waszego portfela, do pieniędzy.
I jak my sobie myślimy tak o pieniądzach, a to szczęścia nie daje, lepiej nie mieć za dużo i tak dalej, to nawet nie wiecie, jak te przekonania ograniczają dopływ waszej gotówki. To, co podświadomie myślicie, to nawet jak pracujecie bardzo ciężko, nawet jak robicie inwestycje, to jakoś to nie działa. I warto poświęcić ten czas, y, często też urlopowy, spokojny, taki sprzyjający relaksowi, sprzyjający y, takiej odrobinie czasu dla siebie. Warto pomyśleć, y, czym my się w życiu kierujemy, bo uwolnienie się z własnego więzienia y, spowoduje, że Wy zaczniecie działać w życiu z zupełnie inną energią. Królowa Buław. Królowa Buław to jest osoba pewna siebie, bez kompleksów, bezkompromisowa, jasna wizja, działanie. Jest charyzmatyczna. To jest akurat trygon ognia, ale mi się wydaje, że Wam tego ognia trochę brakuje. Brakuje Wam tej, tego poczucia sprawczości. I słuchajcie, ta praca to może być nie stanie przed lustrem i powtarzanie jestem silna, jestem silna, tylko uwolnienie się od tego, co Was blokuje. Warto ten czas poświęcić sobie. Zobaczmy, co jeszcze. Jakie informacje płyną dla Was, drogie raki. Co tutaj dla Was, kochani? Piątka buław, ósemka monet. Paradoksalnie te, te, te takie letnie miesiące mogą być fenomenalnym dla Was okresem, jeżeli chodzi o y, pracę zawodową. I teraz pytanie, czy słuchają mnie ósemki numerologiczne tutaj. <laughs> Słuchajcie, y, ósemka monet mówiąca o tym, że Wy zaczynacie pracować gdzieś z pozycji eksperta i być może nawet jest tutaj jakiś mały awans w Waszym zespole, jesteście docenieni, była silna konkurencja, były silne y, przepychanki, ale Wy Waszą pracą udowodniacie swoje kompetencje. To jest piękne, jak nie trzeba nic tłumaczyć i zamyka się y, przysłowiową gębę osobom, które nas krytykują, y, cały czas podważają naszą pracę, nasze kompetencje, coś, czego bardzo nie lubimy.
No i teraz tak, no, ym, warto się pokazać, warto pokazać, co umiecie. I to nie jest kwestia chwalenia się, tylko tej pewności siebie. Tutaj zawodowo u Was będzie bardzo dobry okres, który przyniesie Wam pewność siebie i taką satysfakcję, wiesz, z pracy, taką, wiecie, taką satysfakcję, że robimy to, co lubimy, to, co umiemy i idziemy zawodowo do przodu. Czwórka monet. Czwórki mówią o stabilności. Także teraz zapytam, czy ósemki i czwórki numerologiczne tutaj są w grupie raków zodiakalnych. Czwórka monet mówi też o potrzebie kontroli i też o takim zatrzymaniu finansowym. Warto by pomyśleć, czy nie chcecie kontrolować finansów nadmiernie, czy nie przykładacie wagi do tych finansów, bo warto jest czasami wydać, zainwestować, żeby ta energia do Was wróciła. Dobra, weźmiemy jeszcze jedną talię i zobaczymy, co dla Was, drogie raki, jeszcze. Jakie tutaj informacje. Pięknie. Mamy wodę, Królowa Kielichów, czyli słuchajcie, Wy macie tutaj energię dwóch pań, Królowej Buław i Królowej Kielichów. To są piękne, dojrzałe energie, pewność siebie i stabilność, stabilność emocjonalna w jednym. To jest przepiękne połączenie takiej też, słyszę teraz taki komunikat, żeby rozważyć działanie z pasji, z serca, czyli też jeżeli chcie, jeżeli któreś tutaj słuchające mnie raki myślały kiedyś o działalności w wolontariacie, yy, po prostu z potrzeby serca i pasji, to może być praca na rzecz drugiego człowieka, yy, dzieci, zwierząt. Jeżeli to rozważacie, wprowadźcie to w czyn, bo to Wam da nieprawdopodobny zwrot energetyczny. I jeszcze mam dwójkę monet, czyli kochani, tu jest informacja o tym, aby zbalansować nie tylko emocje, ale też wasze życie pod względem tego, że jeżeli za dużo pracujecie, to znajdźcie proszę czas na odpoczynek, zadbajcie o siebie. A jeżeli porwała was jakaś inna fala uczuć albo wiecie, jakieś inne zajęcie was pochłonęło, to też zobaczcie, że jest świat poza, poza tym, aby Wasze życie było w równowadze, bez sinusoidy emocjonalnej. Dajcie znać, drogie raki, jak to z Wami rezonuje, co bierzecie dla siebie. Zapraszam do subskrypcji i popatrzmy, co z kart księżycowych. Co dla Was, drogie raki. Twoje marzenia wymagają praktycznego planu. Pełnia księżyca w byku. Ciekawe jest, ciekawa jestem, czy jakiś ascendent w byku, y, księżyc w byku tutaj dla moich ym, zodiakalnych raków mamy. Y, czwórki, ósemki numerologiczne. Bardzo jestem ciekawa, czy tutaj mnie słuchają. Natomiast pełnia, spełnienie marzeń. I do spełnienia marzeń poprowadzi Was takie uziemienie, bo byk to jest taka bardzo ziemska, słuchajcie, energia, trygon ziemi. I on jest praktyczny, on jest fantastyczny na polu materialnym i w realizacji swoich celów w drodze do dobrobytu. Praktyczny plan, praca i po prostu Wasze marzenia się spełniają, nie tylko te związkowe, bo to mogą być, słuchajcie, też plany związane z weselem, bo teraz to się planuje dwa, trzy lata do przodu. Powiedzcie mi, jak to jest, bo ja już dawno nie wiem. <laughs> E, więc te, te przygotowania też do ślubu, do przeprowadzek, jak to zaplanować, jeżeli na przykład mieszkacie w dwóch różnych miastach, to mogą być wszelkiego rodzaju plany, ale dużo spełnienia marzeń i realizacji na gruncie związkowym, zawodowym. Przy czym pamiętamy o tym, że pewne rzeczy mogą ruszyć, jak uwolnimy się z przekonań, które nas limitują i ograniczają. Zobaczmy. Co jeszcze z nieznanej ścieżki, z mojej talii kart? Czas pożegnań. Kochani, każde zakończenie jest początkiem czegoś nowego. Uwolnij to, co ci nie służy. Mówienie do widzenia to akt odwagi i miłości. Kochani, my bardzo boimy się pożegnań, bardzo boimy się zakończeń, a pożegnanie, koniec i początek to jest ta sama moneta. Tylko że pytanie, czy awers, czy rewers. Każde zakończenie otwiera nam drzwi. Pytanie, o czym myślicie, co wymaga podsumowania, co wymaga zakończenia w waszym życiu, co wymaga rewizji, transformacji. Te trzy miesiące to będzie piękny portal na zmianę, na pożegnanie czegoś, co nie jest dla nas dobre, a powitanie czegoś, co będzie nam służyć.
Strangers and our lovers in the highs
Zostawiam Was z tą informacją, drogie raki. Życzę Wam wspaniałego okresu urodzinowego, ale też wakacji i jak zawsze zapraszam po więcej na mój kanał. Do zobaczenia.
picket fence.